Dzisiaj live jest o zarządzaniu większym kapitałem i w ogóle e, jak do tego, jak do tego podejść. Niektórzy ludzie mają tysiąc dolarów, niektórzy ludzie mają dziesięć tysięcy dolarów, niektórzy ludzie mają sto tysięcy dolarów. I teraz dla niektórych ludzi taką zwodniczą koncepcją jest to, że jeżeli potrafimy zarządzać małymi pieniędzmi, to automatycznie potrafimy zarządzać dużymi pieniędzmi. Ale chciałbym teraz Wam powiedzieć ze swojego doświadczenia, że, że tak nie jest. I teraz dlaczego? I tutaj chciałbym Wam dać, chciałbym Wam dać przykład, chciałbym Wam dać przykład tutaj. W tej chwili jestem u swojego, u swojego, e, jestem e, u swojej rodziny i trochę się, trochę pojeździłem, trochę pojeździłem motorem. To jest C B R Honda tysiąc, tysiąc sto pojemności, jak widzicie. I teraz dla, i teraz co wiemy o, co, co wiemy o, o dużych motocyklach? Wiemy o dużych motocyklach to, że wielu ludzi się na dużych motocyklach, wiemy o tym, że wielu ludzi na dużych motocyklach się zabija. I teraz, jeżeli byśmy to porównali do kapitału, no to zadalibyśmy sobie pytanie, dlaczego? I teraz, jak ktoś na przykład nigdy nie zarządzał dużym kapitałem, jak ktoś na przykład nigdy nie jeździł dużym motocyklem, to nie zdaje sobie w ogóle sprawy z tego, jaką, jaką moc po prostu tego typu sprzęty mają, tak? Dlatego w niektórych krajach, jak na przykład w Australii, jak na przykład w Australii, wyobraźcie sobie, że ludzie na początku nie mogą jeździć nawet dużymi sprzętami. Po prostu, po prostu nie mogą tego zrobić z automatu. Okej. Okej, więc to jest, to jest, to jest dźwięk tysiąca stu centymetrów. Dobra. I teraz widzicie, ja się tutaj przejechałem, ja się tutaj, ja się tutaj przejechałem tymi, tymi e, polnymi drogami na tym, na tym e, motocyklu i powiem Wam, że ten sprzęt na te, na te dróżki tutaj po Norwegii ma po prostu za dużo mocy.
I przy tych wszystkich różnych, przy tych wszystkich różnych zakrętach, jak wam pokażę wam, jak tutaj, jak tutaj te dróżki wyglądają, widzicie? Wąskie dróżki, prawie wszędzie, prawie wszędzie zakręty, piasek. Jeżdżę tym motocyklem dzięki, dzięki gościnności mojego, mojego szwagra, bo to, bo to jest jego, bo to jest jego sprzęt, ale, ale teraz chciałbym, żebyśmy dobrze, chciałbym, żebyśmy dobrze tą lekcję, tej lekcji się dzisiaj nauczyli. Widzicie, zarządzanie, zarządzanie dużym kapitałem bez odpowiedniej, bez odpowiedniego przygotowania to jest tak jak jeżdżenie bardzo mocnym motocyklem bez doświadczenia, bez praktykowania. Bardzo łatwo, bardzo łatwo o wypadek. Ja na przykład, jak słyszę, że ktoś chce się uczyć inwestowania i ma, i ma większy kapitał i od razu się pali do tego, żeby, żeby te większe, żeby te większe pieniądze inwestować, ja od razu tym ludziom mówię o tym, aby oni o tym zapomnieli, dlatego że jeżeli oni się nie nauczyli jeszcze zarządzania małym e, kapitałem, to emocje, które towarzyszą zarządzaniu dużym kapitałem i ogromne ruchy, które mają często miejsce, powodują, że wielu ludzi nie wytrzymuje tego i ma po prostu wypadek. Właśnie. Tyle, że nie taki właśnie wypadek na, na, na motocyklu, bo tutaj tym motocyklem powiem, że, powiem Wam, że dojechałem tylko do trójki i na liczniku, nie wiem ile dokładnie to jedzie, przypuszczam, że jedzie z dwieście pięćdziesiąt, ale na liczniku ten sprzęt ma trzysta dwadzieścia kilometrów, jak widzicie. I teraz dla wielu ludzi po prostu to nie jest sprzęt, na którym bez doświadczenia są w stanie jechać. W ogóle jeżeli chodzi o wagę i tak dalej. Więc usystema-, usystematyzujmy to i postaramy się przełożyć to na, na język giełdy. Jeżeli uczymy się inwestowania na giełdzie, to zaczynamy od małych kwot. Tak samo jakbyśmy chcieli uczyć się na motocyklu, to byśmy zaczęli od motocykla o, o niższej, o niższej pojemności. Dlaczego? Bo wymaga to przyzwyczajenia, wymaga to pracy nad swoją psychiką. Chcemy zobaczyć, w jaki sposób się zachowujemy pod jakąś presją i przede wszystkim musimy się, musimy też wyczekać jakiegoś większego krachu. To nie musi być krach typu dwa tysiące siódmy, ale jakieś obsunięcie na rynku typu dziesięć procent, żebyśmy w ogóle poczuli, co to oznacza, jak rynki zaczynają wariować. I dopiero wtedy powolutku, powolutku zaczynamy mieć wyczucie, yy, zachowania rynku. Jeżeli jeździmy na motocyklu, ja akurat na motocyklach przejechałem pięćdziesiąt tysięcy kilometrów i akurat moje wyczucie jest nieco inne, bo jeżdżę po Bangkoku małolitrażowym motocyklem, sto dwadzieścia pięć centymetrów tylko. Natomiast y, poziom trudności w Bangkoku jest taki, że trzeba po prostu mierzyć odległość między samochodami i tak dalej. Także już nieraz jak kogoś po Bangkoku przewiozłem, to reakcja była taka, że Maciek, ja już z tobą nigdy na motorze nie pojadę. Ale dzięki temu, że zajmuję, że, że jeżdżę po, po Bangkoku wiele, wiele lat, mam dobre wyczucie i tego, jak się zachowują inni, inni e, motocykliści, i tego, jak się zachowują kierowcy samochodów, i mam wyczucie, jeżeli chodzi o szerokość między samochodami, co się może wydarzyć i tak dalej. I tutaj, przekładając to na, na, na język giełdy, chociażbyście mieli milion dolarów, to jeżeli zaczynacie się tego biznesu uczyć, to zaczynacie się tego biznesu uczyć tylko na małych kwotach. Podkreślam, na małych kwotach. Dlatego, że jeżeli nie jesteście przyzwyczajeni do zarządzania większą kwotą, to jak coś nie tak będzie, to będzie ciężko Wam zareagować. Mówię, ja tym, tym nie jestem przyzwyczajony do jeżdżenia motocyklami pojemności tysiąc sto, dlatego tutaj najszybciej jak jechałem, tam chyba troszeczkę nawet prędkość złamałem, bo tam może ze sto kilometrów na godzinę tym, tym motocyklem jechałem, ale czułem, ale czułem jaka jest po prostu, wiecie, moc tego, tego, tego silnika. I nie chciałbym, i nie chciałbym na przykład próbować jeżdżenia tym motocyklem, gdybym w ogóle nie miał doświadczenia w jeżdżeniu na motocyklu, albo dopiero, albo dopiero pobierał, dopiero pobierał pierwsze lekcje, dlatego że prawdopodobieństwo, żebym miał wypadek, żebym sobie zrobił krzywdę, albo jeszcze zrobił krzywdę innym, być może pasażerom albo ludziom, w których bym wjechał, jest wysoce prawdopodobne. Więc jaka lekcja? Lekcja taka, im więcej mocy, tym musi być więcej ostrożności. Im większy kapitał, tym bardziej musimy być świadomi, co robimy, bo jeżeli nie będziemy tego świadomi, no to doprowadzi to wcześniej do, czy później do wypadku finansowego i po prostu te pieniądze, pieniądze stracimy. Tutaj mówię szczególnie, jeżeli chodzi o, o rynki lewarowane, ale nawet jeżeli to są rynki nielewarowane, na przykład kupiliśmy tylko akcje, ale później jakieś mocniejsze obsunięcie, jeszcze nasza psychologia nie działa w odpowiedni sposób, nie do końca wiemy, nie do końca wiemy, co robimy, to prawdopodobieństwo tego, że i tak spanikujemy i później na przykład sprzedamy nasze aktywa znacznie, znacznie taniej niż powinniśmy, jest wysoka. Więc taka lekcja dzisiaj, jeszcze raz Wam pokażę tą piękną, jeszcze raz Wam pokażę tą piękną maszynę. Także miałem, miałem fajną możliwość pojeżdżenia sobie na tym, na tym, tym motorze. Nie wykorzystałem na pewno w, nawet w małej części możliwości tego, tego, tego ścigacza, ale nasunęły mi się właśnie takie myśli związane z tym, co, co robię na giełdzie i oby to Wam posłużyło za, jakiś, za jakąś, za jakąś mądrą wskazówkę w Waszej karierze.
Ten filmik to wgrana archiwalna transmisja live z grupy Inwestorzy i Traderzy Patronat S I W, więc proszę wybaczyć słabszą jakość dźwięku i obrazu, ale ważne jest, aby ten materiał nie zaginął, gdyż może w przyszłości pomóc wielu osobom. Jeżeli chciałbyś być częścią naszej społeczności, to zapraszam do dołączenia się do naszej inwestorskiej grupy na Facebooku, która na chwilę obecną ma ponad siedem tysięcy sześćset członków. Na tej grupie ja, Mac Walen, uczę bezpłatnie solidnych podstaw inwestowania. Zarobiłem na rynkach finansowych miliony dolarów, więc na pewno odniesiesz pożytek. Jeżeli doceniasz moją pracę, to proszę o subskrypcję, dzwoneczek i komentarz, jak i o udostępnienie tego kanału. To mnie zachęci do dalszej pracy na rzecz szerzenia finansowej edukacji, która jest niezbędna do osiągnięcia wolności finansowej.